Rok dwa tysiące piętnasty. Wreszcie stało się to, na co cała ludzkość czekała już od średniowiecza. Nadeszła apokalipsa! Ale ta historia nie jest o tym. W międzyczasie na chomiku grupa pastelowych kucyków usiłowała znaleźć dowody na to, iż przyjaźń to magia. Niestety, ciągle wyskakiwał jakimś Gangnam Style, cokolwiek to jest. Na pomoc przyszedł im U F O, utalentowany fotograf ogórków. Błyskawicznie wkroczył do akcji, a po jego obu stronach stały, jak zawsze wierne, przyboczne Ero Loli. I wszystko skończyłoby się dobrze, gdyby nie Pokemony, które uzbrojone w kaktus wkroczyły do pokoju i zaczęły okładać wszystkich i wszystko. Krew się lała, kłaki futra latały na lewo i prawo, jak płatki sakury. A co było dalej? Niestety nie wiem, bo jedyny świadek wydarzeń, samuraj, właśnie popełnił seppuku.